O KuurdeFilms.
Czy was też, moi mili, niespecjalnie zadowala chwila, kiedy to gracie sobie spokojnie w szachy lub czytacie swoją ulubioną książkę, a to nagle powraca połączenie internetowe?
Ojejku.
I od razu się zaczyna.
Oj.
Nieprzyzwoite wiadomości od brata ze zbereźną treścią.
No. Chyba tak zrobię. Witam kolegów.
No i mimo prób muszę pomóc bratu i jego kolegom w grze.
Porażka.
Dziękuję za rozgrywkę. To był naprawdę dobry mecz.
Spierdalaj.
Kiedy w końcu mogę odetchnąć przed powrotem do szachów, trzeba jeszcze sprawdzić skrzynkę pocztową. Jak zwykle koledzy proszą mnie o pomoc w napisaniu wypracowania, więc nie mogę im odmówić.
Jeszcze tylko sprawdzę wiadomości.
I na szczęście połączenie znów się urywa, a ja mogę wrócić do swoich ulubionych czynności. Mam nadzieję, że w momencie, w którym to oglądacie, też padł wam internet. Do zobaczenia w następny czwartek.